Aplikacja Dobroteka, zadbaj o szczęście. Dzień 55. Troska o siebie nie jest luksusem, lecz koniecznością. Audre Lorde. Odpoczynek odgrywa kluczową rolę w kontekście dbania o siebie, ponieważ pozwala na regenerację ciała i umysłu. We współczesnym, szybkim tempie życia łatwo zapominamy o znaczeniu przerw, co może prowadzić do wypalenia i obniżonej wydajności. Regularny odpoczynek nie tylko poprawia nasze samopoczucie, ale także zwiększa naszą kreatywność i zdolność do podejmowania decyzji. Daje nam przestrzeń na refleksję, co sprzyja lepszemu zrozumieniu własnych potrzeb i celów. Warto więc wprowadzić do swojego dnia chwile relaksu, które pozwolą nam na naładowanie baterii i powrót do codziennych obowiązków z nową energią i świeżym spojrzeniem. Dbanie o odpoczynek to nie tylko akt troski o siebie, lecz także klucz do długotrwałego zdrowia i równowagi w życiu. Odpoczynek to także forma dbania o siebie. Doceń go dzisiaj. Dobroteka, pobierz już dziś.